Yeah. Oh, oh. Oh. Yeah. Cień długi kładzie się na ląd, wiatr niesie echa dawnych lat. Słyszysz bicie serc, to ryk, nikt nie złamie naszych bram. Nadejdzie dzień, dzień bitwy wielkiej, gdy stal zaświeci ogniem w mroku. My nieugięci, my niezwyciężeni, staniemy murem aż do zmroku. Nadejdzie dzień, dzień bitwy wielkiej, gdy stal zaświeci ogniem w mroku. My nieugięci, my niezwyciężeni, staniemy murem aż do zmroku. Yeah. Ha. Ręka w rękę idziemy przez kurz, patrzymy w oczy naszemu losowi. Nie ma strachu, nie ma już bólu, tylko siła w każdym słowie. Nadejdzie dzień, dzień bitwy wielkiej, gdy stal zaświeci ogniem w mroku. My nieugięci, my niezwyciężeni, staniemy murem aż do zmroku. Nadejdzie dzień, dzień bitwy wielkiej, gdy stal zaświeci ogniem w mroku. My nieugięci, my niezwyciężeni, staniemy murem aż do zmroku. O, płonie ogień w naszych duszach, wybuchnie jak tysiąc słońc. Ej. Nikt nie powstrzyma tej fali, niebo pęknie od naszych rąk. Yeah! A niebo pęknie od naszych rąk. Nadejdzie dzień, dzień bitwy wielkiej, gdy stal zaświeci ogniem w mroku. My nieugięci, my niezwyciężeni, staniemy murem aż do zmroku.